Kolejny dzień we Władysławowie. Zaczynamy śniadankiem. Kawusia, herbatka i moja kochana córeczka upiekła nam naleśniczki. Dzień dobry, mój mruczku. Jak się pani ma? Wszystko dobrze? Dziękuję, że nam gotujesz.
Dobrze.
Jesteś kochana.
Czemu nie ma Zbysia? Czemu nie ma Zbysia?
Aha, pójdziemy zaraz po Zbysia. Mamy dżemik do naleśników i miodzio oraz pyszna kawusia i herbatka. A mój mały. <laughs> Mój mały misiaczek, co to za minka? Dobrze. O, tu sobie jemy i będziemy szły za niedługo nad morze, jak zwykle. Tydą.
Były sypialne wagony, widziałam. Były sypialne wagony, widziałam.
Myślisz, że to nasz pociąg?
Nie wiem. Chodźmy, bo zaraz będzie jechał drugi.
Przyjechałyśmy hulajnogami elektrycznymi i przechodzimy teraz przez tory do wejścia numer 1. Zaraz tutaj wam pokażę, drodzy widzowie. O, tak. O, i tu już tam dalej hulajnogami nie jedziemy, bo nie mają zasięgu. To jest wejście numer 1 we Władysławowie na plażę. Dzisiaj troszeczkę brzydko, ale idziemy, ponieważ umówiłyśmy się z jedną panią, moim widzem, która chce fanboxa i zobaczymy, jak to będzie z tym spotkaniem.
Mama, nie nagrywaj.
<laughs> Dobra.
Chodź.
6 sierpnia 2021. 21 dzień pobytu nad morzem. Sobota? Nie, piątek. Piątek. Słuchajcie, muszę się na chwilę wyłączyć, bo sprawdzę jeszcze raz dokładnie dzisiejszą datę.
Albo sobota.
Ale na razie tutaj pokażę. Tu jest ratusz. Tu czekamy na fryteczki. Tu Marysia ze swoim krowim plecaczkiem. O. No i wejście na plażę numer 1.
Patrz, dziewczynka ma krótkie spodenki w krówkę. Obróć się, obróć, obróć. No mama!
Ja stoję tu blisko, żeby złapać.
Ale wieje, Boże.
Wow!
Przeszkadza tobie? Przeszkadza tobie wiatr?
Byliśmy się na piknik, ale troszeczkę wieje, no mimo to jak będzie bardziej wiało, to się schowamy. Taki fajny koszyczek piknikowy tutaj moi widzowie dostali z hotelu. Jedziemy na basen w hotelu naszych gości, którzy przyjechali po naszego fanboxa.
Mogę powiedzieć, jaki hotel?
Gwiazda Morza.
To dobrze. Gwiazda Morza, kochani.
Gwiazda Morza.
Ej, utknęliśmy. Hej.
Drodzy widzowie, dzisiaj jest nasz szczęśliwy dzień. Przyjechały do nas dwie osoby z Poznania po fanbox dla Kajtka. I najpierw byliśmy na takim pikniku nad morzem, ale tam był straszny wiatr. I przyszliśmy do hotelu naszych widzów, Gwiazda Morza. I jesteśmy na basenie z Marysią. A potem jeszcze pójdziemy znowu na spacerek nad morze. Także no jest super, naprawdę rewelacja. Nie spodziewałam się takiego obrotu sytuacji. Małe sprostowanie. Dzisiaj jest 6 sierpnia 2021 rok, piątek. Z tym, że 23 dzień naszego pobytu nad morzem, a nie 21. No, ciężko się doliczyć, bo już 3 tygodnie minęły, ale tak dokładnie to nie wiem. No i tak jak mówiłam, jestem na basenie tutaj u naszych znajomych. Przywiozłyśmy im fanboxika i fajnie, miło sobie spędzamy czas. Pójdziemy jeszcze nad morze na spacerek. Dzisiaj nad morzem straszny sztorm, także piknik nam troszeczkę nie wyszedł.
No i co? Tu, chodź, pomachaj. Nie, nie. Chciałam ci zdjęcie.
Ale ja też coś potrzebuję.
Aha, dobra.
Popatrz.
Jesteśmy na basenie w hotelu Gwiazda Morza. O.
No ale wejdź na chwilę do tego ciepłego basenu.
Tam nie chcę, bo dla mnie za ciepło.
No dobra. O nie, mam trochę rozmazane oczy.
Fajnie tu jest? Fajnie tu jest?
Tak.
Przyjechali do nas rodzice mojego widza, którzy są w moim wieku, z Poznania. To znaczy dziewczyna pani mnie ogląda czasami, a jej syn, który ma 27 lat, to też. No i zaprosili nas na taki piknik fajny nad morzem. Kupili Marysi pluszaka, takiego ładnego. I jeszcze w dodatku kupili u nas fanboxa. No i jeszcze pójdziemy za chwilę nad morze, chociaż troszeczkę wieje. Ale pierwszy raz jestem w tym hotelu. No świetnie tu jest. Troszeczkę jestem w szoku, nie spodziewałam się takiego obrotu sytuacji. Nie jestem przyzwyczajona do takich eleganckich, drogich wnętrz, bo ja gdzieś chodzę po jakichś dziurach. No i taka sytuacja, jak się jest youtuberem, to różny nieoczekiwany zwrot akcji następuje. Tutaj przez szybę jest wejście na plażę, a w tle basen, tylko no nie bardzo tutaj można filmować. Nie chcę, żeby ktoś mi zwrócił uwagę, że ja filmuję. 6 sierpnia 2021, piątek. 23 dzień pobytu nad Morzem Bałtyckim. Zaczyna się robić ciekawie.
Piękny Leszek.
Możemy jeszcze chwilę zostać? Ile?
10 minut.
15?
Dobra.
Niestety ja myślałam, że te okularki, jeżeli ktoś nie używa, to się odkłada. Bo tutaj cały tam stoi, ale jej się gdzieś wypożycza. Co? Uwaga.
Nie jesteś lepiej, chodź dalej. Myślisz, że to bajka. No telefonik pani sobie ustawiła, telefonik oczywiście rozmawia.
Nie wiem, jak zawsze. Patrzcie, patrzcie, kochani. Uwaga. Sorry, mi
Fajnie jest na tym basenie, nie mogę powiedzieć, Marysi się bardzo podoba. Na razie wracamy do pokoju pogadać z naszymi widzami. Może jeszcze ich wyciągniemy na spacer nad morze, a jak nie, no to jutro. A posiedzimy trochę w hotelu, zjemy coś, porozmawiamy i pojedziemy do domu, a umówimy się znowu na jutro.
Ale mam fajnie, kolejni widzowie do mnie przyjechali, z tym, że nie filmuję ich. Ale no naprawdę jest, bardzo się cieszę, bardzo duża niespodzianka, dziękujemy Wam, kochani. Tak.
Dzień dobry wszystkim. To jest nasze nowe miejsce hotelowe. Jeszcze start? Nie. Start? Już?
Czekaj.
Włącz. Już?
Tak, idzie cały czas. Czekaj, okej.
Dzień dobry, moi kochani. Dzisiaj robimy rum tum. To jest moje łóżeczko.
Wow, jaka fajna sypialnia. Słuchajcie, nasza nowa miejscówka.
To jest moja sypialnia. I chodźcie tu, chodźcie. Przejdźmy tutaj. Tu mamy szafę.
O!
Mamy szafę i jak widać, co tutaj mamy?
No dobra, ale tak ogólnie, kociątko.
No dobra, no to tak i ale pokaż jeszcze tu.
Szafę. Super.
Szafeczki.
Wow. Dobra, pokaż salon. To sypialnia, czekaj. Rzut na sypialnię. O, ładnie, no. A zapal tu światło. Ładnie tu masz.
Mamy salon.
Ekstra. Oho. No, czekaj. Patrz, jaki mamy duży telewizor.
Mhm. Ale to nie jest na dotyk. Dobra, lecimy. Teraz tutaj.
Łazienka.
Chodźcie.
No zapal tu w kuchni.
Czekajcie, a
Wiesz gdzie się pali? Szukaj kontaktu.
tutaj to o.
O, jakie ładne lampy. Nasza kuchnia.
Mamy tyle, kochani, w kuchni światła. Patrzcie. 4 światła. Uwaga, pierwsze. One. Albo czekajcie jeszcze raz. Pierwsze. One. Drugie. Three. Trzecie. One, two. Trzecie. Three. Czwarte. Four. Dobrze. Oto.
Słuchajcie, dzisiaj nocujemy w takim fajnym hotelu.
Ale tylko do jutra.
Pokaż łazienkę jeszcze.
Dobra. To lecimy I nagrywasz już? Nie, i to wyłącz.
<laughs>
A teraz.
Ale zapal światło. <laughs>
Będziesz miała kryk. Co teraz? Co teraz?
Wow. Dobrze, ale zapal.
A więc lecimy.
<laughs> Wow. Marysia, zapal.
A więc mamy światełko prysznicowe. Światełko od lampki.
No, ale nie gaś cały czas i nie zapalaj, misiaczku.
I czy mi się zdaje, czy to się pali? Czy nie? Czy to jest ozdoba?
To jest jakaś lampka.
Nie, to się nie pali. Tu mamy zlewik.
Mamy mokre włosy, bo wyszłyśmy z basenu.
Tak, dokładnie. I tu mamy toaletę.
Dobra, ale wypuść mnie już stąd. Okej, wystarczy. Marysia. Nogę mi przycięłaś, jeśli chcesz wiedzieć. Wypuść mnie.
No wyjdź!
Co za... No, fajnie. Wow, jaka ładna kuchnia. Ale te lampy mi się podobają, jak ładnie. A trzeba powiedzieć, że tutaj jest elegancko. Super, rewelacja. Czyli kuchnia, salon.
Mama, gdzie dałaś moją bułkę? Zgubiłam.
W sypialni gdzieś została. Szukaj. I tutaj telewizor jest?
Gdzie? Ale gdzie ją odłożyłaś?
Ja jeszcze bym powiedział tylko tyle. Coś wspaniałego mnie spotkało dzisiaj.